Już za kilkanaście minut wydarzenia, w których między innymi o dziewiątym już spotkaniu wiernych na Lednickich Polach. Około dwustu tysięcy osób przyjechało do Lednicy, by razem się modlić, rozmawiać i bawić. To pierwsze spotkanie po śmierci Jana Pawła drugiego, który zawsze jednoczył tysiące wiernych. Dziś jest tak samo. W tym roku uczestnicy zjazdu pod Bramą Rybą przyjmą testament papieża. Więcej na ten temat w wydarzeniach o osiemnastej czterdzieści pięć. Zapraszam.
Egzotyczna podróż. Ślub córki. Nowe osiągnięcia techniki. Nowy członek rodziny. Życie zaskakuje, więc miej coś w zanadrzu. Trzyletnie obligacje skarbowe dają wysokie odsetki, a zainwestowane pieniądze możesz wycofać wcześniej. Sprzedaż tylko w P K O Banku Polskim.
Lubisz zmiany w swoim życiu? Sięgnij po nowość, jogurty doktora Oetkera i ciesz się niezwykłymi kremowymi smakami, innymi na każdą porę roku. Teraz jogurty wiosenne doktora Oetkera w pięciu przepysznych smakach do wyboru. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Cześć! Cześć! Jechałaś tak długo i wciąż wyglądasz tak świeżo. A te kolory! To nowe?
Nie, wyprane w nowym Perwoll Color Magic.
Zwykłe środki do prania z czasem spierają kolory, ale Perwoll dba o kolory, by wyglądały jak nowe i nadaje Twojemu praniu świeży zapach, który utrzymuje się przez długi czas.
Cieszę się, że przyjechałaś i przywiozłaś mi wyjątkowego.
Nowy Perwoll Color Magic. Kolory lśnią jak nowe, a świeżość pozostaje na długi czas.
Jakość firmy Henkel.
Piękne kobiety zostawmy mężczyznom bez wyobraźni, a kobietom z wyobraźnią, dla których wnętrze liczy się najbardziej, dajmy solidne, trwałe i piękne panele podłogowe Kronopol.
Heidi,
chwileczkę.
Co to jest?
Mój Braun Silk-épil, abym miała gładkie nogi.
Trzymaj.
Nie potrzebuję go, jedziemy tylko na dwa tygodnie.
Jedwabiste nogi na wiele tygodni, a nie dni. Braun Silk-épil podnosi włoski i usuwa je u nasady skutecznie i delikatnie.
Masz więcej miejsca w walizce.
Jedwabiste, gładkie nogi na wiele tygodni, a nie dni.
Pierwsze urodziny Jasia były wielkim wydarzeniem. Nie tylko Jaś bawił się znakomicie. Będzie co wspominać po latach. Jak pozbywam się plam, nie podrażniając wrażliwej skóry? Persilem Sensitive. Bo Persil może więcej.
Jego unikalne Power Pearls są trzy razy bardziej skoncentrowane. Bezwzględny dla plam, łagodny dla wrażliwej skóry.
Mój mały urwisek i Persil Sensitive zostali dobrymi przyjaciółmi.
Persil. Poczujesz różnicę.
Ceny jak malowane. W Praktikerze zawsze wyjątkowa oferta cenowa. Praktiker da radę.
Nowość od Nivea Visage. Wreszcie znalazłam krem, który nawilża moją skórę przez cały dzień. Nowość. Krem nawilżający Nivea Visage. Nawilżenie przez cały dzień.
No nie. Nigdy tego nie doczyszczę.
Stop, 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 stop. Cięcie! Wspaniale. Ale tak naprawdę jak my to wyczyścimy?
Z moim purem to żaden problem.
Nawet jedna kropla pura z octem owocowym działa tak silnie jak łopatka do tłuszczu. Dlatego Pur usuwa tłuszcz z naczyń w stu procentach.
Idealnie czyste. Moim zdaniem Pur to najlepszy płyn do mycia naczyń.
Pur Ekstra.
Jakość firmy Henkel.
Odkryj niesamowicie intensywny kolor. Nowa farba do włosów Brilliance firmy Schwarzkopf. Zawiera Brilliant Color System. Skoncentrowane pigmenty wnikają w strukturę włosa, nadając mu modny kolor. Tak lśniący i trwały jak brylanty. Nowość. Brilliance firmy Schwarzkopf.
Odkryj nowy dezodorant Fa Sport Active. Teraz aktywne składniki zapewniają dwudziestoczterogodzinną świeżość i wyjątkową skuteczność. Zawsze, gdy tego potrzebujesz. Jak się czujesz, kochanie?
Świeżo. Dzięki.
Fa Sport Active. Poczuj przyjemną świeżość Fa. Teraz wypróbuj Fa Cool Dive. Odświeża i chłodzi.
And one more thing, just be you, so I can proudly say I'll be with you.
Z Wegetą smakuje lepiej.
Pamiętaj, raz wystarczy.
<laughs> Już to widzę.
Dzięki skondensowanym pigmentom farba Dulux Once kryje idealnie już za pierwszym razem.
I raz, i raz.
No i co, podoba ci się?
Ja też bym pokrył za pierwszym razem.
Dulux Once. Jeden raz i już.
Pięć milionów jeden! Kup dowolnego Biga Algidy lub Algidę śmietankową. Chuchnij na szczęście i sprawdź patyk. Do wygrania osiem milionów Big Milków! A szczęście sprzyja lodożercom! Teraz patyczki promocyjne także w Algidzie śmietankowej. Szukaj w lodówce!
Maksymalna objętość, idealna ochrona, innowacja firmy Schwarzkopf. Pianka Taft z systemem pełnej termoochrony przed gorącym powietrzem suszarki. Efekt? Elastyczne włosy, zwiększona objętość fryzury przy każdej pogodzie przez cały dzień. Nowa ulepszona pianka Taft firmy Schwarzkopf.
I need you. Oh no, silver fox, cha-cha, swimming pool, zap zap, planet Earth presents you big money, big system, big fame, big brother. No, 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 I don't need it.
Nagrywasz, wyjmujesz, oglądasz. Łatwe. Nowe kamery D V D Sony. Oto żel do golenia Gillette. Wystarczy naprawdę niewiele. Delikatnie masujesz twarz, a żel wnika w skórę i zmiękcza zarost. Inaczej niż zwykła pianka do golenia. Wypróbuj żel do golenia Gillette Series. To wyjątkowo gładkie i komfortowe golenie.
Mmm, Caprio. Pysznie owocowe, podwójnie smaczne, podwójnie rodzinne, bo masz dwa litry Caprio w cenie jednego. Caprio. Połowa rodziny pije gratis.
No, szykuje się dziś super impreza.
Ale ty nie wyglądasz super, te przetłuszczone włosy i łupież.
Nowa szauma przeciwłupieżowa Lemon, podwójnie skuteczna przeciw łupieżowi i przetłuszczającym się włosom. Dodatkowo wzmacnia włosy aż do osiemdziesięciu procent.
To dlatego dziewczyny stoją w kolejce do ciebie.
Nowa szauma przeciwłupieżowa Lemon. Szauma, ponieważ tylko mocne włosy to piękne włosy. Firmy Schwarzkopf.
No, Staśka opętała.
Jedynka. Rodzina farb do wszelkich powierzchni.
Jak jesteś tak taku dłużej. Ma... Niech on przestanie. Nie jest dobrze, ruszajcie się trochę! Jak jesteś tak taku dłużej. Nie no, albo my, albo on, no! Jak jesteś tak taku dłużej.
Wystarczy, że jesteś w Tak Taku dłużej, a dostajesz najlepsze ceny na połączenia i S M S-y we wszystkich kierunkach. Tak, tak. Inna rozmowa.
Open Air Festival.
ósmego dziewiątego lipca.
Sprawdź pogodę na niedzielę już o dziewiętnastej pięć. Zaproś przyjaciół na grilla. Ciesz się dobrą pogodą z nowym smakiem chipsów Lay's grillowana papryka.
Pierwsza miłość
sprawia, że jesteśmy lepsi.
Chciałabym być dla ciebie kimś wyjątkowym.
Dodaje nam odwagi.
Chciałem pana prosić o rękę pańskiej córki.
Pierwsza miłość
Ale i dezorientuje.
Tato jest z ciocią Teresą czy z panią Anetą, a wujek jest sam, czy może jeszcze z kimś innym?
Pierwsza miłość, teraz od poniedziałku do piątku o osiemnastej.
Na wspólny seans zaprasza producent cukru żelującego Diamant. Diamant. Wiemy, jak osłodzić ci życie.
Wydobywamy ponad cztery miliardy metrów sześciennych gazu ziemnego rocznie z polskich złóż. sto osiemnaście tysięcy kilometrów gazociągów. Specjaliści w spółkach grupy kapitałowej. A wszystko po to, by zapewnić Ci codzienny komfort. Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A.
To jak bajka o Kopciuszku.
Spędziłem bardzo miły wieczór dzięki pani. Chciałbym panią znowu zobaczyć.
Widocznie nigdy nie jest za późno na znalezienie swojego księcia.
Klinika Samotnych Serc, sobota, dziewiętnasta piętnaście.
Łaza!
Nie wiesz, co zrobić z czasem? Nic się nie dzieje? Obudź się! Z nami nie będziesz się nudził. Czeka cię gorąca sobotnia noc. Wieczór filmowy z Polsatem w każdą sobotę.
Zabiję cię, potnę na kawałki.
Groza narasta w tempie ekspresowym. Aż strach się bać. Straszny film dzisiaj o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt.
Daj mi gumę balonową o smaku owoców tropikalnych i Skittles.
Bardzo niegrzeczni policjanci w akcji. Bad Boys w poniedziałek o dwudziestej czterdzieści pięć.
Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Uwaga! Tylko teraz nowoczesny zestaw satelitarny za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Odwiedź punkt sprzedaży lub zadzwoń i zamów.